Pan został tajemniczo uwiedziony przez muzykę. Mnie to zawsze intrygowało, że u pana ta muzyka jest taka po prostu, właściwie staje się, ta muzyka staje się materią literacką. Tego w prozie nie ma wiele. To chyba należy przypisać pańskiemu jednak wykształceniu i, i, i temu, że w młodości pan dużo miał z muzyką do czynienia.
No, wie pan, no, no mam, ma pan zdecydowanie rację, że nikt mnie nie, przecież nie uczyli mnie literatury, że tak powiem, według reguł muzyki. Natomiast przez to, że odebrałem pewne wykształcenie muzyczne i wiem, co to jest forma muzyczna, znaczy uczyli nas tego o wiele silniej niż później na literaturoznawstwie forma, nie wiem, sonetu czy tak dalej, to to są łatwe rzeczy. Natomiast zrozumieć formę sonaty, czy zrozumieć formę koncertu, czy y, jakiegoś innego tam, to, to jest, to jest po prostu rzeczywiście czysta matematyka, znaczy czysta, no to jest, to jest rodzaj takiej bardzo y, konkretnej architektury. I jeżeli się to dobrze zrozumie, na czym polegają, na czym polega powiedzmy technika refrenu, technika repryzy, technika echa, i potem się zacznie to stosować w literaturze, to moim zdaniem wychodzą ciekawe rzeczy. No, to znaczy, że ja rzeczywiście stosuję coś takiego jak technikę refrenu. To znaczy, że jak, no dam taki tam minimalny przykład, że szczególik jest zaraz na początku tego opowiadania muzycznego, że ten profesor je, chodził w spodniach Marengo, tak?
Tak.
Takie specjalnie używam nie w szarych spodniach, tylko Marengo, żeby się to wybiło to słowo. I potem się okazuje, że po sześćdziesięciu latach, jak oni się spotykają już na tym zjeździe absolwentów, to on, który zajął miejsce tamtego profesora, ten najzdolniejszy jego uczeń, ten Sławek, on ma spodnie też Marengo, że to się odzywa takim echem.
Też ma taki strój.
I to, yy, to niby nic nie jest, prawda? Ale, ale to w tym coś jest, prawda?
No, z tego się robi literatura, z detalu się robi literatura właśnie. Naj, naj, najciekawsze w literaturze są detale.
A ja jeszcze chciałam wrócić do opowiadania, które się dzieje troszkę wokół kotłowni i kina Tęcza, do tego bohatera o imieniu Oskar.
Tak.
On ma taki ton bardzo drwiąco ironiczny, kiedy mówi o tym, co się stało z Żoliborzem, co się stało w ogóle z Polską przez te powojenne lata. Czy, czy to jest taki ton, który słyszy pan często wśród warszawiaków?
Czy ja wiem, czy wśród was...
Czy to pana ton?
Nie, to nie jest mój ton. To, wie pan, wie pani, no ja, ja portretuję pewnych ludzi. Tu założenie jest takie, to jest syn tego stryja Oskara, prawda?
Powstańca.
Tego, tego który oprowadzał, urodzony, tak.
Urodzony już po jego śmierci.
Mhm.
To jest pogrobowiec, on jest urodzony
Po śmierci swojego ojca.
po śmierci ojca, tak? Nie znał tego ojca. I no, próba jest pokazana taka, że no, jednak on jest do niego uderzająco podobny, co stwierdza ten główny mój bohater, bo znał jednego i drugiego, tak?
Mhm.
Yy, I że to często tak bywa w życiu, że jest pewien typ temperamentu, że u tego ojca, yy, który żył przed wojną, prawda, to, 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 to się, on, że on był takim entuzjastą w stylu Żeromskiego. Szklane domy, budowa, idealista, prawda?
Idealistą.
Optymista, idealista.
Tak.
Ale bardzo, i, no i, i że potem nie, że, że, że ta rodzina go wyciągała, przecież siedziała w Ameryce, mogła go wyciągnąć stąd, próbowała, wysyłała mu złote monety. On nie chciał, on był takim ideowcem, no, ideowcem, prawda? Że on został, no i zginął wreszcie w tym powstaniu, bo nie chciał zostawić tego, co sam wybudował, prawda?
Ale ten syn teraz jakby drwi.
A teraz syn ma dokładnie ten sam temperament, tylko na nie. No to, to przecież, co to ma znaczyć? To, to znaczy tylko, że okoliczności są inne. Jak była y, rzeczywistość międzywojna, międzywojenna, zwłaszcza lata dwudzieste, bo tam to się, kiedy poznajemy tego stryja, to poznajemy go w końcu lat dwudziestych. Czyli to jeszcze nawet nie, za, nie, nie zaczęły się te gorsze la, lata, czy dwuznaczne lata lat, w latach trzydziestych. To był jeszcze okres tego wielkiego entuzjazmu. Co może powstać po, w okresie odbudowy, odbudowy państwa po stu dwudziestu latach niewoli i tak dalej. I, a z kolei ten, ten syn jego, urodzony tuż po wojnie, no powiedzmy w czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym roku, no to, to, to on opowiada swoje życie, w czym on żył, ja, co się składało na jego życie, prawda? Najpierw ten stalinizm, później ta szarzyzna, później te tąpnięcia władzy.
Dworzec Gdański w
Ale,
No, no tak, wszystko, on to wszystko wymienia jako właściwie no same takie jakieś porażki, upokorzenia i dlatego jest zgorzkniały.
sześćdziesiątym ósmym roku.
ale ja mam właśnie takie, co mnie zaintrygowało w tych opowiadaniach, pewien ton, nuta nostalgii jednak za minionym. To mnie troszkę zaskakuje u pana, bo zawsze pan mówił, że P R L był czasem marnym i zdegradowanym. Zmienił pan trochę zdanie?
Nie, absolutnie nie, ale gdzie pan odnajduje nostalgię za minionym P R L-em? Tu jest tak, nostalgia za przedwojennym czasem.
Ja wprost przeciwnie. Od, tutaj było dużo właśnie takich
Tu jest gorycz raczej.
Nie,
To
gorycz, dużo
nie, to jest
jest gorycz, bo w
goryczy.
nostal- nie, to jest nostalgia za minionym, a nie minionym P R L-em.
przypadku... No, a tak, no to, ale to jest różnica.
A.
Bo pan powiedział, no, że y, to jest różnica. No, y, ja nostalgii za P R L-em naprawdę nie mam. No to mówię zupełnie szczerze, chociaż są różne opinie. No właśnie nie, nie, niedawno tutaj gościł państwa pan Rylski, tak? No to o, o ile dobrze pamiętam, to on właśnie coś powiedział, że właśnie dla
Tak.
Że mu się świetnie wtedy żyło.
niego, że, że tak, tak. Znaczy on miał podobne y, takie zdanie jak, y, jak taki ten pisarz rosyjski Zinowiew, Młodości Orli Lot, ta słynna jego książka, że my kocha, kocha, ko, kochamy naszą młodość, czy kochamy nasze dzieciństwo nie ze względu na zewnętrzne okoliczności, tylko ze względu na to, że ono było młodością i dzieciństwem. No ja się z tym nie zupełnie zgadzam, znaczy mówię w tej chwili o Zina, Zinowiewie, ale no są ta, przyjmuję, że są takie postawy, no.
Tutaj jest dużo goryczy, na przykład jest opisane tak tylko nadmienione, jak Picasso przyjeżdża do Polski i jadą pokazać mu ten szklany dom na, przy ulicy Mickiewicza na Żoliborzu i on chwilę patrzy, po czym pali papierosa i oni ten papieros niedopałek później jako relikwię traktują.
Ale to jest, ale wie pani, że to jest prawda.
To, to jest...
To jest, to jest prawdziwa historia.
Tak.
Ja nawet znałem jeszcze dozorczynię tego szklanego domu tam na Mickiewicza, która to opowiadała i nawet pokazywała mi słoik, taki mały słoik po musztardzie, w którym ten
Mhm.
To jest szklany dom, w którym mieszkał potem
niedopałek był trzymany. No, to jest autentyczna historia. A oni, a oni Nie, nie, nie,
Jacek Kuroń, prawda? To jest ten sam dom. To jest ten sam, nie? To
Nie, nie,
nie.
nie ten.
nie.
Kuroń jest na Mickiewicza, ale z drugiej strony placu Wilsona. To jest, to jest ten no, sztandarowy dom Żeromskiego. No, tak i Corbusierowski zrobiony w stylu.
Corbusierowski taki.
I dlatego zawieźli Picassa, który znał Corbusiera, żeby pokazać, jeszcze oni go oszukali.
Mhm.
Oni go oszukali, bo oni mu powiedzieli, że to jest dom wybudowany po wojnie, a on był z trzydziestego siódmego czy ósmego roku.
Mhm.
To jest jeszcze dom przedwojenny.
Tu w tym momencie jest pokazane takie upokorzenie.
No. I oni mówili, widzi, widzisz, no my jesteśmy...
To było takie upokarzające, jest upokarzającą historią.
No, e, no tak, no znaczy on, ten, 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 ten syn, ten, ten kuzyn Oskar, jak ja go tam nazywam, czyli ten, ten, który urodził się po wojnie, no on widzi, że to wszystko było takie, że były wielkie nadzieje, były wielkie zamiary, a właściwie jesteśmy w świecie znani znowu tylko z jakichś tych martyrologicznych rzeczy, bo on tam tylko pokazuje, popie, bo mówi o, popiełusz, o, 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 o zbrodni na Popiełuszce, mówi i o, o, i o egzodusie Żydów w sześćdziesiątym, że, że, że kpili, że mówili, że dworzec gdański był...
Popiełuszki, kościół, Umschlagplatz. Tak mówili naprawdę?
No tak, no. I to mówili sami wyjeżdżający z taką ironią.
A żegnał pan kogoś na tym dworcu?
No proszę pani, no. Co, co, codziennie tam się bywało.